Własności figur płaskich. Na początku omówimy sobie czworokąty. Ten okrąg oznacza zbiór wszystkich czworokątów. To są, e, tak wygląda czworokąt dowolny. No, charakterystyką czworokątów jest to, że mają cztery kąty. W zbiorze czworokątów mamy taki zbiór jak zbiór trapezów. Trapezy charakteryzują się tym, że mają przynajmniej jedną parę boków równoległych. W zbiorze czworokątów mamy na przykład też deltoidy. Deltoidy nie są dla nas specjalnie istotne, w ogóle wyleciały z programu, tylko sobie o nich wspominamy, że to są takie latawce w sumie. W zbiorze trapezów mamy dalej równoległoboki. Równoległoboki to są figury, które mają dwie pary boków równoległych. Dalej mamy w zbiorze równoległoboków zbiór prostokątów. I prostokąty to są takie figury, które wszystkie kąty mają proste. W równoległobokami też są wszystkie romby. A romby to są takie figury, które mają wszystkie boki równe i przekątne tworzą kąt prosty. To są właśnie takie kopnięte kwadraty. I teraz figura, która jest zarówno prostokątem, jak i rombem, to jest właśnie kwadrat. I kwadrat to są połączone własności prostokąta i romba. Że kwadrat ma wszystkie boki równe, przekątna tworzy kąt prosty i wszystkie kąty są kątami prostymi. Kwadrat oczywiście też jest tutaj w rodzinie równoległoboków. No i tutaj widzimy, że faktycznie ma dwie pary boków równoległych. No ma też oczywiście jedną parę, czyli też jest trapezem. I oczywiście też jest czworokątem, no bo ma cztery kąty. Czyli ten obrazek czytamy tak, że każdy kwadrat jest prostokątem, każdy kwadrat jest rombem, jest równoległobokiem, trapezem i czworokątem. A na przykład każdy równoległobok jest trapezem i czworokątem. Każdy prostokąt jest równoległobokiem, jest trapezem, jest czworokątem i jest rombem, ale tylko wtedy, kiedy jest kwadratem. Dalej omówimy sobie jeszcze kilka innych figur niż czworokąty. Trójkąt. Kiedy trójkąt jest trójkątem? Kiedy suma długości dwóch dowolnych boków jest dłuższa od trzeciego boku. Czyli nie ma takiej sytuacji, że jeden bok by był dłuższy niż suma dwóch pozostałych. Matematycznie to zapisujemy w taki sposób, że jakakolwiek suma dwóch boków musi być większa od trzeciego.
Weźmy sobie taką sytuację, że jeden bok by miał miarę dwanaście jednostek. I teraz drugi bok by miał miarę pięciu i na przykład trzeci sześciu. No to widzimy, że te dwa krótsze ramiona nie połączą się ze sobą. Więc no nie utworzy się nigdy trójkąt, nieważne jak tutaj nisko byśmy tymi ramionami zeszli. I teraz no to jest dość intuicyjne dla nas, no bo my wiemy, że jeżeli jesteśmy tutaj i chcemy przejść do punktu A, no to jeżeli pójdziemy drogą tutaj w górę i w prawo, to będzie dłuższa droga zawsze, niż jak przejdziemy po skosie właśnie tutaj od razu do punktu A. Czyli, czyli intuicyjnie my wiemy, że zawsze jedna prosta jest krótsza od dwu, sumy dwóch pozostałych, które prowadzą do tego samego punktu. Na koniec różnica pomiędzy okręgiem a kołem. Okrąg to jest sama obwódka. Okrąg nie ma pola powierzchni, ma tylko długość, obwód. A koło ma już pole powierzchni, czyli ma zarówno obwód, jak i pole.